Dzień dwudziesty siódmy. Pogoń za odbiciem. Zeland zaczyna od metafory. Świat jest zwierciadłem twojego stosunku do niego. Ale człowiek zamiast poprawić wyraz swojej twarzy, złości się na odbicie. Innymi słowy, świat reaguje na nas z opóźnieniem, tak jak odbicie w lustrze reaguje z mikrosekundowym przesunięciem po każdym naszym ruchu. Większość ludzi nie rozumie tego prawa i próbuje walczyć z odbiciem, zamiast zmienić siebie. Mechanizm lustra świata. Świat materialny jest jak gigantyczne lustro. Twoje myśli, emocje, oczekiwania i reakcje tworzą obraz, który to lustro odbija w postaci wydarzeń. Problem w tym, że odbicie działa z opóźnieniem. Dlatego ludzie nie widzą związku między swoim stanem a tym, co im się przydarza. Zaczynają reagować na to, co widzą w odbiciu i w ten sposób wciągają się w błędne koło. Zdarzenie, reakcja emocjonalna, nowy obraz, nowe odbicie. Efekt błędnego koła. Zeland nazywa to pościgiem za odbiciem. Człowiek widzi coś, co mu się nie podoba, na przykład brak pieniędzy, zły nastrój, problemy w relacji i próbuje natychmiast to naprawić, często przez napięcie, walkę, narzekanie albo lęk. W efekcie tworzy jeszcze więcej tego samego, bo lustro świata reaguje na jego emocje, nie na jego intencje. Im bardziej złościsz się na odbicie, tym bardziej staje się ono takie, jakim je widzisz. Jak przestać gonić odbicie? Zeland uczy, że aby wyrwać się z tego mechanizmu, trzeba zrozumieć opóźnienie. Świat potrzebuje czasu, by odbić nowy obraz. Nie reaguj na stare odbicie. Ono jest już przeszłością. Zachować spokój. Jeśli nie podoba ci się to, co widzisz, nie walcz z tym. Po prostu świadomie utrzymuj nowy stan, który chcesz zobaczyć w przyszłym odbiciu. Nie oceniaj tego, co się dzieje. Każdy zły moment to tylko echo dawnego obrazu, który właśnie się wygasza. Nie poprawiaj odbicia, popraw twarz. Jak działa energia uwagi? Zeland przypomina, to, czemu poświęcasz uwagę, rośnie. Kiedy skupiasz się na braku, nawet jeśli walczysz z nim, wzmacniasz go. Kiedy kierujesz uwagę na harmonię, wdzięczność i lekkość, wkrótce zobaczysz ich odbicie w świecie. To kluczowy moment praktyki transerfingu. Świadome odwrócenie uwagi od odbicia na obraz. Praktyka dnia. Zeland proponuje prostą medytację. Spójrz spokojnie na sytuację, która ci się nie podoba.
Powiedz w myślach: to jest stare odbicie, już się wygasza. Następnie skup się na tym, co chcesz widzieć zamiast tego. Utrzymuj nowy stan z lekkością, bez napięcia. Świat odbije go, gdy przyjdzie czas. Przykład. Jeśli ktoś jest samotny i mówi: nie mam miłości, nikt mnie nie chce, świat odbija to dosłownie. Brak bliskości, chłód, odrzucenie. A jeśli ta osoba zaczyna żyć jak ktoś, kto jest już kochany, dba o siebie, uśmiecha się, czuje spokój, po pewnym czasie lustro pokazuje to samo. Pojawia się relacja, serdeczność, przyciąganie. Świat zawsze odpowiada, ale z opóźnieniem. Cierpliwość i zaufanie. To, co najtrudniejsze, to nie reagować emocjonalnie na stare odbicie. Zeland powtarza: niech echo przeszłości zgaśnie bez twojego udziału. Cierpliwość i spokój pozwalają nowemu obrazowi ukształtować się bez zakłóceń. Efekt praktyki. Kiedy przestajesz gonić odbicie, chaos w życiu zaczyna się uspokajać. Znikają powtarzające się problemy. Pojawia się poczucie prowadzenia, a twoje działania zaczynają przynosić prawdziwe efekty. Świat przestaje być wrogi, gdy przestajesz się z nim spierać. Kluczowa myśl dnia dwudziestego siódmego. Nie biegnij za odbiciem w lustrze świata. Nie biegnij za odbiciem w lustrze świata. Stań spokojnie i pokaż mu nowy obraz.